Wspomnienia Jana Kapeli. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I tak nadszedł pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dzień napaści reżimu hitlerowskiego na Polskę. Już ostatnie dni sierpnia wstrząsnęły całym społeczeństwem. Z każdej wsi młodzi mężczyźni, rezerwiści, otrzymywali wezwania do wojska. Ta data szczególnie utkwiła w mojej pamięci. Byłem wtedy uczniem szkoły rolniczej w Gołotczyźnie pod Ciechanowem. Właśnie wtedy, w tych ostatnich dniach sierpnia, naszego wspaniałego dyrektora, pana Stanisława Trzcinickiego, powołano do wojska. Pamiętam ten dzień bardzo dobrze. W eleganckim mundurze porucznika bryczką odwożono go do jednostki. Obok stała jego żona z dwójką małych synów, żegnając go łzami. Jednocześnie młodzież szkolną zwolniono do domu. Udaliśmy się na stację kolejową, może pół kilometra dalej. Z przerażeniem patrzyliśmy na pociągi, które mijały nas jeden za drugim, jadąc z Mławy w stronę Warszawy. Były przepełnione do granic możliwości, wyglądały jak ule oblepione pszczołami. Ludność cywilna uciekała przed frontem, który zbliżał się od strony Mławy. W tym samym kierunku od dłuższego już czasu szły transporty wojskowe z żołnierzami i sprzętem. Po dwóch dniach uporczywego czekania na stacji udało nam się zabrać pociągiem do Nasielska. Na nas, siedemnasto-osiemnastoletnich chłopców, zrobiło to ogromne, wstrząsające wrażenie. Wyczuwało się nerwowość i niepokój wśród ludzi. Dworzec w Nasielsku tętnił chaosem i napięciem. Jeśli pociągi w stronę Warszawy były oblepione jak ule, to te w kierunku zachodnim świeciły pustkami. Bez kłopotu wsiedliśmy więc do wagonu i pojechaliśmy w stronę Działdowa przez Sierpc. Była już noc i nie mieliśmy możliwości dotarcia dalej do Lutocina. Zatrzymaliśmy się więc w Elżbiecinie u wuja Górzyńskiego, który był nauczycielem i oficerem rezerwy, już wówczas powołanym do służby. Zmęczeni po podróży zasnęliśmy twardym snem. Nad ranem obudził nas potężny grzmot dochodzący od północnego wschodu. Szybko zrozumieliśmy, to już wojna. W tej sytuacji postanowiliśmy, że kolega zostanie z paczkami, a ja spróbuję dostać się do swojej rodzinnej wioski, by przyjechać potem końmi i zabrać jego rzeczy. Pożyczyłem więc za opłatą rower od miejscowego Żyda i ruszyłem w drogę. Był piękny, słoneczny poranek zakłócany jedynie hukiem armat i przelatującymi nad nami samolotami ze swastykami. Od strony Mławy, oddalonej o pięćdziesiąt kilometrów, dobiegały dźwięki bitwy. Widok był przygnębiający. Po drodze spotkałem kolegę ze swojej wioski, który żelaznym wozem konnym odwoził jeszcze dwóch poborowych do punktu mobilizacyjnego. Zdziwiło mnie to wtedy. Wojna już trwa, a mobilizacja jeszcze się nie zakończyła. Nie mogłem zrozumieć, jak to możliwe, że wciąż wierzono w słowa nawet guzika nie oddamy i w zapewnienia, że nikt nam nic nie zrobi, bo z nami śmigły Rydz.
Prawdziwe znaczenie tych słów pojąłem dopiero później. Po spotkaniu kolegi poprosiłem go, żeby po odwiezieniu poborowych przywiózł nasze paczki z dworca. Sam zaś, oddawszy rower Żydowi, dotarłem wreszcie do domu. Był to pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Trudno dziś wyobrazić sobie tamtą sytuację. Pierwszy dzień wojny, front oddalony o zaledwie pięćdziesiąt kilometrów. Słychać huk dział, samoloty latają i strzelają, a ludzie młócą zboże, orzą ziemię, bo przecież zbliża się czas zasiewów. Bo przyszły rok też musi przynieść chleb. I wtedy nasunęła mi się jedna refleksja. Chłop, który nie przywiązuje się do ziemi, nie zna jej świętości i obowiązku orania, nie pojmie sensu siewu w czarną ziemię. Bo to właśnie dzięki temu nie zabrakło chleba. Nie tylko dla nas, ale i dla tych, którzy tej ziemi bronili.